Wiu, wiu. Chciałem rozpocząć ten film od powiedzenia Ci, że jeżeli kliknąłeś na ten film, to zyskałeś mój szacunek i jestem z Ciebie dumny. Bo samo to, że kliknąłeś w ten film, oznacza, że chcesz coś w końcu zmienić w swoim życiu i zmotywowałeś się do tego, aby rozpocząć swoją przygodę z rozwojem osobistym. Bo jednak, jak ja to lubię mówić, fitness jest fundamentalnym filarem rozwoju osobistego. Od tego zaczęła się moja przygoda z rozwojem osobistym i mam nadzieję, że Twoja też. Ale bez zbędnego przedłużania. Wiem, że kiedy zaczynasz z siłownią, to cały ten temat może Ci się wydawać naprawdę skomplikowany. Widzisz wszystkie te filmiki o tych wszystkich rzeczach, o najlepszych ćwiczeniach, suplementach, który plan treningowy jest najbardziej optymalny. Cały ten ogrom informacji po prostu Cię przeraża. Ale musisz wiedzieć, że na początku żadna z tych rzeczy nie ma znaczenia. Jeżeli dopiero zaczynasz z siłownią, to najlepsza porada, jakiej możesz posłuchać, to żeby po prostu zacząć. Dosłownie. Najlepsza porada, jakiej możesz posłuchać, jeżeli dopiero zaczynasz z siłownią, to żeby po prostu zacząć. Dlatego w tym filmiku przedstawię Ci podstawowe informacje, które pozwolą Ci rozpocząć Twoją przygodę z trenowaniem w bezpieczny i skuteczny sposób. A więc zacznijmy od najważniejszej tak naprawdę sprawy, jaką są Twoje cele. No bo jednak, jeżeli chcesz coś osiągnąć, to musisz wiedzieć, co chcesz osiągnąć. Inaczej będziesz jak statek dryfujący po morzu bez celu. A nawet najlepszy statek na morzu, jeżeli nie wie, gdzie płynąć, to będzie tylko i wyłącznie po tym morzu dryfować. Jest multum stylów treningowych i form treningu na siłowni. Dlatego na początku zastanów się, co tak naprawdę chcesz osiągnąć na tej siłowni. Czy chcesz może zbudować estetyczną sylwetkę, czy może bardziej zależy Ci na trenowaniu pod atletykę, czy może bardziej zależy Ci na trenowaniu pod siłę. Zastanów się, jaki jest Twój cel na siłowni. Po co tam idziesz? To pozwoli Ci na wybranie odpowiedniego stylu treningowego, który pozwoli Ci osiągnąć Twój cel w jak najszybszym czasie, pozwalając Ci również na po prostu cieszenie się treningiem, co jest naprawdę istotne, jeżeli chcesz osiągnąć coś więcej na siłowni. Druga rzecz. Jeżeli nigdy nie byłeś na siłowni, to pewnie boisz się tam pójść, bo myślisz, że tam będą same wykoksowane karki, które tylko będą się z ciebie śmiać, co jest kompletnie nieprawdziwe. Sam z praktyki wiem, że większość ludzi na siłowni jest naprawdę miła i pomocna. I zaufaj mi, wcale się nie przejmują tobą tak bardzo, jak myślisz. Dlatego jeśli boisz się pójść na siłownię, boisz się, że wszyscy będą się tam z ciebie śmiać, dlatego że jesteś początkującym, to wybij sobie tą myśl z głowy, bo jest ona kompletnie nieprawdziwa. Ale jak już wspominałem wcześniej, wcale nie musisz zaczynać na siłowni. Co ja zrobiłem, to na początku zacząłem trenować w domu z planami treningowymi z tych apek typu sześciopak w trzydzieści dni i tak dalej. Potem kupiłem sobie podstawowy ekwipunek, który pozwolił mi na zbudowanie całkiem spoko fundamentów pod dobrą sylwetkę. I dopiero wtedy poszedłem trenować na siłce, kiedy już poczułem się na nią gotowy. Pewnie zastanawiasz się teraz, po chuj ta gitara? Po to, żeby zwrócić twoją uwagę, bo najprawdopodobniej już odpłynąłeś gdzieś daleko myślami i nie zwracasz uwagi na to, co mówię. Także skup się, kurwa. Dobra, chuj tą gitarę.
Dlatego jeśli nie chcesz iść na siłkę, bo się boisz, to zacznij tak jak ja. Zacznij sobie trenować codziennie, na przykład z jakimiś filmikami z YouTube'a, z przykładowym planem treningowym, który możesz wykonać nawet w swoim pokoju bez żadnego ekwipunku. Jest tego pełno na YouTubie. Nie będzie to od Ciebie wymagało tak ogromnego wyjścia ze strefy komfortu i na początku kompletnie Ci wystarczy, jeżeli nigdy wcześniej nie ćwiczyłeś. A potem pomału sobie sprogresuj, aż w końcu będziesz czuć się gotowy na siłownię. I pamiętaj, siłownia wcale nie jest taka straszna, jak Ci się wydaje. To po prostu ten frajer, który Ci siedzi z tyłu głowy, ten frajer, którego każdy z nas ma, próbuje Ci wmówić, że to jest takie straszne, żebyś nie wychodził ze swojej strefy komfortu. A powód, dla którego proszę Cię o to, abyś wykonywał te ćwiczenia codziennie, jest prosty. Pozwoli Ci to na uzyskanie tej regularności. Pozwoli Ci to po jakimś czasie na wyrobienie sobie tego nawyku trenowania. Jest niesamowicie ważny, jeżeli chodzi o progresowanie na siłowni. Każdy, kto ma dobrą sylwetkę, jeżeli zapytasz ich o najważniejszą rzecz, jaka pomogła im osiągnąć tą sylwetkę, powiedzą Ci, oprócz oczywiście diety i snu i tak dalej, że to ten nawyk trenowania, ta częstotliwość, ta regularność. Jeżeli jednak jesteś już gotowy rozpocząć swoją przygodę z siłownią, podstawową sprawą, jak już powiedziałem wcześniej, jest dobór odpowiedniego planu treningowego. Jeżeli oglądasz ten filmik, to najprawdopodobniej interesuje Cię budowa estetycznej sylwetki. A więc najlepszym treningiem do tego, aby osiągnąć taką sylwetkę, jest trening typu kulturystycznego. Najlepszy split moim zdaniem to upper-lower split, czyli taki, w którym trenujemy osobno naszą górną część ciała i dolną część ciała w inne dni dwa razy w tygodniu, co pozwala Ci na zbodźcowanie Twoich mięśni dwa razy w tygodniu. Daje wystarczającą ilość czasu pomiędzy treningami na to, aby one się zregenerowały. Jeżeli jesteś zainteresowany, to w opisie zostawię Ci link do darmowego planu treningowego, który rozpisałem dla każdego początkującego. Wystarczy, że klikniesz link, wpiszesz tam swoje imię i e-mail, a ja od razu prześlę Ci Twój nowy plan treningowy. Kolejna sprawa. Zadbaj o dietę. Odnośnie tego odsyłam Cię do mojego filmiku odnośnie tego, jak zbudować estetyczną sylwetkę. Tam dokładnie tłumaczę wszystko, co musisz wiedzieć odnośnie tego, jak jeść i tak dalej. Kolejna sprawa. Sen. Jeżeli chcesz szybko sprogresować na siłowni, to stary musisz, ale to musisz zadbać o jakość i długość swojego snu. Staraj się spać minimum te siedem i pół godziny i pamiętaj, że siedem i pół godziny w łóżku to nie siedem i pół godziny snu. Dlatego jeżeli celujesz w siedem i pół godziny snu, przeznacz sobie czas do spędzenia w łóżku, który będzie wynosił około osiem i pół godziny, co da Ci dodatkową godzinę na spanie, w razie gdybyś miał problemy z zaśnięciem lub na przykład gdybyś się budził często w nocy. A rzeczy, które możesz zrobić, żeby poprawić swoją jakość snu, są następujące. Staraj się od siebie odciąć jak najwięcej światła niebieskiego dwie godziny przed snem. Niebieskie światło blokuje produkcję melatoniny, która jest odpowiedzialna za nasze poczucie senności. dwa. Nie używaj telefonu minimum godzinę przed snem. trzy. Staraj się nie ćwiczyć minimum trzy godziny przed snem. cztery. Staraj się nie jeść już nic minimum dwie godziny przed snem. Zwłaszcza posiłków bogatych w białko, jako że może to podnieść temperaturę Twojego ciała, co może zaburzyć Twój proces zasypiania, jako że nasze ciało, żeby zasnąć, musi najpierw się ochłodzić. No i polecam medytację przed snem, Oraz słuchanie białego szumu do snu. Ja na przykład zawsze słucham odgłosów deszczu. Odnośnie suplementów. Jeżeli jesteś początkującym, to przez pierwsze kilka miesięcy radzę trenować na sucho, bo przyrosty i tak będą zajebiste. Nie ma co wkładać w siebie niepotrzebnej ilości supli, jeżeli nie ma takiej potrzeby. Jedyne, co mogę Ci polecić, to na pewno białko i kreatyna. No i ewentualnie gainer, ale ja osobiście go nie używam i nie polecam go, gdyż jest on troszeczkę niezdrowy. I to tyle. Mam nadzieję, że Ci pomogłem w jakiś sposób. Jeżeli tak, to zostaw suba, łapkę w górę i napisz jakiś fajny komentarz. I pamiętaj, szkoda życia na bycie pizdą. Pozdro. A, mam cię, kurwa. Mam cię. <laughs>